Obywatel Ochódzki Ryszard.
Tak, to ja.
Pokaż, jak wyglądasz.
Tak.
Ryszard, wszystkie Ryśki to porządne chłopy.
Czasem aż oczy bolą patrzeć, jak się przemęcza. Dla naszego klubu prezes Ochódzki Ryszard naszego klubu tęcza.
Po co jest ten miś?
Właśnie, po co?
Otóż to, nikt nie wie po co.
Ciągle pracuje, wszystkiego przypilnuje. Jeszcze inni, niektórzy wtykają mu szpilki. To nie ludzie, to wilki.
No powiedz, kto to jest, no? Tatuś.
No, mówi się trudno.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Oni chyba wszyscy poszaleli. Fronczewskiego chcą ze mnie zrobić.
Miś, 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 świńska rura, nie miś.